Witajcie, moi drodzy widzowie, Legion of Nagash, kolejny mod, który omówię, a przechodziłem cały na trybie dominacji, więc troszkę mogę się oczywiście na ten temat wypowiedzieć. Jeśli chodzi o co tutaj dostajemy w tym modzie, dostajemy wielu legendarnych bohaterów, raczej lordów bardziej, jak Neferata, Arkana, Krella, Vlada, Manfreda. Możemy oczywiście przejąć właśnie tych lordów jak Manfred, Vlad, Arkan, Luthor, Kaledrię dostajemy nową, e, więc tutaj jest fajnie, bo względem lordów mamy takich dużo ciekawych lordów, których nie mamy też w podstawce. I z takich ważnych rzeczy też ci lordowie są przerobieni, na przykład Arkan jest przerobiony, Manfred jest przerobiony, Luthor i wygląda to dosyć przyjemnie. Mamy też oczywiście nowe jednostki, nowych herosów, dwóch nowych herosów wystarczająco, bo jak dla mnie ci herosi są bardzo mocni, ale też musimy trochę warunków spełnić, żeby ich otrzymać. Mamy jedenaście nowych jednostek, siedem oczywiście regimentów i tutaj mamy historię delikatnie opowiedzianą odnośnie tych nowych lordów, których tutaj posiadamy. Nie musimy też dużo tych modów, e, instalować, potrzebujemy tylko Mixer i Mod Configuration Tool, no i wiadomo, standardowo Legion of Nagash. Zaraz też przejdę do takiego bardziej szczegółowego na kampanii, jak to wygląda i też opowiem trochę o swoich doświadczeniach, co zauważyłem na plus, a co zauważyłem na minus. Przejdźmy w takim razie do początku. Gdzie zaczynamy? Zaczynamy oczywiście tutaj koło Nagashizzar, e, dodatkowo blisko właśnie Imryka mamy też portal, który może nas wysłać na Arabię. I to jest dosyć ciekawe, bo mamy też, e, jakby tworzone grupy przez przeciwnika, dzięki którym komputer ma szansę jakby nas podbić na samym początku i jak będziemy sobie raszować, no to mamy szansę straty głównego lorda i przegrania całej kampanii. Jeśli chodzi o samego Nagasha, jest on po prostu przepotężny. Moim zdaniem specjalnie go tak zrobili, bo w historii względem gdzieś tam książek, e, i w samej historii Warhammera jest on po prostu przepotężny, więc dziwne, żeby też sam lord był bardzo słaby. Jest to takie połączenie bardzo mocnego czarodzieja, a zarazem jeśli chodzi o walkę wręcz też dobrze sobie radzi, bo jak widzicie statystyki u mnie ma bardzo fajnie podbite, wiadomo, jest na najwyższym już poziomie, ale też magia, która tutaj dodatkowo od niego dochodzi, jest bardzo ciekawa, dobrze rozwiązana. Niektórzy by uznali, że jest bardzo mocna, ale pamiętajmy też o tym, że Nagash jest takim zwiastunem jakby zniszczenia i każdy się go powiedzmy lękał w historii właśnie Warhammera, więc musi być on potężny, musi mieć jakąś unikalną magię, e, ma właśnie te unikalne mechaniki, które też tutaj zastosowali. I przejdźmy w takim razie może trochę do tych mechanik i jak to w praktyce wygląda. Jeśli chodzi o główne miasto, to mamy tutaj poziomy miasta względem właśnie rekrutacji jednostek. Jeśli chodzi tutaj o rekrutację jednostek, ja sobie zobaczę, dobrze, mogę zrekrutować nowego lorda, to przejdźmy do takich prostych rzeczy. Mamy tutaj utrzymanie jednostek, no niektóre już widzę są na zerowym utrzymaniu, ale to są raczej jednostki takie śmieciowe. Ale na przykład rekrutacja jednostek nie jest płatna, ale utrzymanie jednostek już jest płatne. Jest to takie połączenie wampirzych hrabiów z na przykład królami grobowców, bo mamy też oczywiście nałożone limity bohaterów, więc nie możemy sobie kupować ile wlezie.
A drzewko technologiczne zostało delikatnie jakby skopiowane względem królów grobowców, bo jak widzicie, układ jest identyczny. Odblokowujemy jakby głównych tych lordów poprzez możliwość właśnie też rytuałów. Żeby móc odblokować danego lorda, musimy robić zadania, które tutaj gdzieś tam mamy i możemy dzięki temu odblokować konkretnych lordów, konkretne technologie. Możemy zrobić też rytuały, które dają nam bonusy do armii. To jest bardzo dobre rozwiązanie, ale daje też wszystkie jakby stosunki dyplomatyczne z wszystkimi frakcjami na minus. Dlatego mówię, że jest to trochę ciężka kampania na najwyższych poziomach trudności. Teraz po zmianach, po patchu będzie jeszcze trudniej, bo jakby nie patrzeć, my idziemy w środek pustyni, gdzie jakby nie patrzeć, oni nie mają żadnych sojuszników. Raczej nikt ich tam nie lubi. Królów grobowców próbujemy pokonać na samym początku, więc tutaj wszystko staramy się szybko zdobyć. Z tego względu, żeby odblokować też na przykład Manfreda tutaj, Arkana tutaj i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę też całego moda wam gdzieś tam spoilerować. Mamy również takie kamienie, warpstone one się nazywają, gdzie możemy w niektórych budynkach, macie ikonkę, że tutaj możecie wybudować budynek, żeby te warpstone jakby otrzymywać. Warpstone są nam potrzebne do tak naprawdę obrzędów, e, no w większości do obrzędów. Mamy też możliwość teleportowania się, e, na przykład Nagasza względem niektórych gdzieś tam lokalizacji, więc to też jest dosyć ciekawa mechanika, że mamy właśnie coś takiego. Są też unikatowe umiejętności, które możemy dostać do większości armii względem właśnie odblokowywania różnych technologii. Jak dla mnie mod jest bardzo zbalansowany pod tym względem, że musimy tutaj dużo rzeczy ogarniać na samym początku, mamy bardzo mało kasy, bo jak walczymy z powiedzmy z trzema, czterema frakcjami już na samym początku i mamy słabszą armię, a w armii mamy powiedzmy tylko dwie, trzy dobre jednostki, a reszta jest słaba, no to mod wymaga od nas takiego dosyć dobrego skupienia. I na pewno taka moja rada dla was, e, są unikatowe miasta, które oczywiście nie będę wam wszystkich pokazywał z tego względu, że no chcę, żebyście się sami gdzieś tam wdrążyli w to. Na przykład taka Lachmia. I tutaj w Lachmii możecie odblokować wszystko. I to jest na przykład fajne, że nie ma tak dużo tych miast względem właśnie odblokowania wszystkich takich różnych rzeczy. Te miasta tylko podpowiem odnośnie tego, że to też w zadaniach macie napisane, które powinniśmy zdobyć. Mamy też nowe budynki względem kasy, wywołania spaczenia, utrzymania armii, możliwości zwiększenia limitów na armii, więc zwracajcie na pewno na to uwagę. Ja dopiero troszkę później zwróciłem na to uwagę i gdzieś tam mogłem stracić, ale moim zdaniem kampania i tak bardzo dobrze wyszła, bo sto dwudziesta siódma tura i jest w sumie podbity cały świat. osiem milionów kasy, <laughs> więc wystarczająco dużo, żeby utrzymać bardzo dużą ilość armii. No jedyne po prostu ograniczenia to był limit, czyli jak w Królach Grobowców. Ale przejdźmy do zalet tej, jakby tego moda, tego całego tutaj przedsięwzięcia, które było.
Na pewno zaletą jest to, że poziom trudności był delikatnie dźwignięty względem niektórych modów, e, które gdzieś tam testowałem, więc ten mod zdecydowanie góruje nad siłą. Z tego względu, że na początku było trzeba bardzo ciężkie bitwy przeprowadzić i dodatkowo e, podjąć ciężkie decyzje, które miały duży wpływ na kampanię. I to mi się na przykład osobiście bardzo podobało. Jednostki są moim zdaniem wyważone. E, z tego względu są niektóre trochę mocniejsze, jak na przykład ci herosi, których możemy rekrutować, są to Morgas Archai. E, bardzo mocni są ci herosi i tak samo same Morgheisty są mocnymi pieszymi potworami, czy w sumie latającymi potworami. I one były takie, bym powiedział, bardzo mocne. Plus na pewno taki, że właśnie sami ci Morgeisty mają bardzo dobre umiejętności względem właśnie samego tutaj, jak widzicie po statystykach, wygląda to dosyć mocno. Więc fajnie, że coś takiego mamy i dobrze, że to jest ograniczone, że nie możemy, a nie wiadomo jak dużo tych lordów, znaczy tych herosów od razu rekrutować, więc to było na pewno przyjemne. Na początku miałem problem z kasą, więc to było fajne zaskoczenie, że mimo wszystko, że mamy darmową armię, jeśli chodzi o kupowanie, ale utrzymanie już było takie, powiedzmy, bardzo wymagające i bardzo zbalansowane, że nie mieliśmy możliwości bardzo szybko zrobić dużej ilości armii i to mi się jeszcze bardziej podobało w tym modzie. Jedyna rzecz, która mi się w sumie nie podobała, ale to już kwestia moim zdaniem nie już samego moda, to po prostu, że było w późniejszym etapie za łatwo. Jedyne co, to było przyspieszony kryzys krasnoludów, który gdzieś tam jak oglądaliście na live'ie, bo miałem chyba szesnaście odcinków z tego moda na live'ie, więc też możecie zauważyć, jak gdzieś tam wyglądał przebieg tej kampanii. No to faktycznie jedynie krasnoludy stanowiły jakiś problem, potem Imperium stanowiło problem, a reszta frakcji po prostu padała jedna za drugą, więc tam nie było na przykład żadnych problemów względem innych frakcji. Ale poziom trudności teraz został też dźwignięty, więc wydaje mi się, że gdybym zagrał drugi raz w tego moda, to czułbym się już bardziej spełniony, że jednak byłoby to bardzo duże wyzwanie. Bo dużo osób pewnie powie, przez to, że mamy tych legendarnych paru lordów, czy to na przykład, nie wiem, e, tutaj mamy Neferata, która jest bardzo mocnym też lordem, nie dość, że też czarodziejka, wojownik taki pomieszany, no dużo też tutaj mamy bonusów, tym bardziej, że każdy legendarny lord ma jakby swój taki obóz, który możecie rozbudowywać. Jest to wtedy dosyć przyjemne względem rekrutowania armii w różnych regionach i tak samo względem przychodów, bo też mają budynki, które zwiększają ładnie przychód i ilość, którą możemy rekrutować. I do tej ilości chciałbym się odnieść, że moim zdaniem to było dobrze zbalansowane, że nie mieliśmy jakby możliwości od razu rekrutowania bardzo dużych ilości jednostek. Polecę na pewno Bone Throwery, jeśli chodzi o jednostki, bo one mają kartacze jakby zastosowanie i sprawdzają się w wielu momentach.
Jeśli chodzi o samą walkę, fajne też było to, że w tych głównych miastach, w prowincjach, znaczy stolicach, pojawiały się jakieś randomowe armie, które chciały nam zniszczyć to, więc gdybyśmy tam na przykład nie budowali garnizonów na poziomie legendarnym, no to automatycznie byśmy stracili te wszystkie główne wioski i byłoby dosyć trudno. Sama historia jest fajna, walki były moim zdaniem bardzo ciekawe. Lordów tych unikatowych, których otrzymujemy, jak na przykład Kaledra czy Neferata, których gdzieś tam nie mamy w standardzie, czy tam Krell, no to jest dosyć ciekawe zastosowanie i widać fajne różnice. Trzeba dużo polegać na tych legendarnych lordach, gdyż nie mamy czasu. Ja zawsze gram dosyć agresywnie i nie miałem czasu zatrzymać, nie wiem, dwie, trzy tury i globalnie rekrutować jakąś potężniejszą armię albo standardowo rekrutować wyższej jakby jednostki. Więc to było fajne, że te jednostki wyższego tieru, które naprawdę robiły różnicę, było trzeba trochę poczekać, żeby je zrekrutować, więc te armie musiały się długo rekrutować. Bo jak sobie spojrzymy, przed te Morgaisty, takie bardzo mocne już potwory, trzy tury, no to Sfinksy wiadomo standardowe też trzy tury. I to było właśnie fajne z tego względu, że musieliśmy albo zdecydować, albo zrobić dwie słabsze armie, dzięki którym musieliśmy utrzymywać powiedzmy region i rekrutować trzecią armię, bo komputer był dosyć agresywny. Z tego względu, że tak jak mówiłem, Nagasha nikt nie lubi, to automatycznie wszyscy gdzieś tam się na niego rzucają. Ja tego moda osobiście oceniam dziesięć na dziesięć, bo naprawdę nie miałem żadnego problemu względem gdzieś tam jakiejś mechaniki. Był dosyć wymagający ten mod, więc to mi się oczywiście najbardziej podobało. Było takie historyczne jakby nawiązanie do tego też Nagasha, walczenie o te piramidy. No moim zdaniem było mega fajne. Też zastosowanie tych warpstone'ów, ten balans gry też był bardzo dobrze zastosowany, bo te jednostki, jak sobie spojrzycie, one są zbalansowane, one nie są jakieś przepotężne. Wiadomo, są mocniejsze od tych standardowych e, strażników grobowców, no ale to jest specjalna jakby armia Nagasha, to jest specjalna piechota Nagasha, którą on oczywiście posiadał również w książkach, więc zastosowanie jak dla mnie było bardzo dobre. Jedynie Lord był za mocny, ale z drugiej strony on miał być potężny, bo na nim się miała opierać głównie cała gra, więc jak dla mnie zdecydowanie najlepszy mod, który chwilowo grałem. Mam nadzieję, że się jeszcze zaskoczę i znajdę wiele podobnych modów do tego, bo szczerze, jak już się grało tyle godzin na wanilii i ograło się już każdą frakcją bardzo dużo, no to człowiek szuka gdzieś tam wyzwań, utrudnień. Dzięki temu patchowi, co teraz też wyszedł wczoraj, no to te utrudnienia też są. Dzięki w takim razie za oglądanie, jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie suba i do następnego. Cześć, cześć!